Witajcie w mojej pysznej kuchni. Czy da się zrobić nutellę w domu, która smakuje lepiej niż sklepowa? Oj tak! I dziś pokażę Wam dokładnie, jak to zrobić. Ta domowa Nutella jest super kremowa, intensywnie orzechowa, bez oleju palmowego, bez zbędnych dodatków i co najważniejsze, zrobiona z prostych składników, które możecie dopasować do swojego gustu. Jest to idealny krem do naleśników, tostów, chałki, wypieków, owoców albo po prostu do wyjadania łyżeczką. Jeśli lubicie proste domowe przepisy, które naprawdę wychodzą, jesteście w dobrym miejscu. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie nutellę bardziej orzechową, czy bardziej czekoladową. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych pysznych przepisów. A teraz zapraszam do oglądania. Do jej przygotowania będą nam potrzebne 200 g uprażonych, obranych orzechów laskowych. Jeśli macie surowe orzechy laskowe w skórkach, to robicie tak. Rozkładacie je na blasze, pieczecie 10 do 15 minut w 180 stopniach, aż będą mocno aromatyczne. Potem wsypujecie gorące orzechy do czystej ściereczki, zawijacie i porządnie pocieracie, skórki same zejdą. Nie musicie ich obierać idealnie. Najważniejsze, żeby nie były gorzkie. 140 g gorzkiej czekolady, zawartość kakao minimum 60-70%. 2 łyżki oleju, np. rzepakowego lub oleju kokosowego. 1 łyżka kakao, 4 łyżki cukru pudru, miodu lub syropu klonowego, szczypta soli oraz 1 łyżka aromatu śmietankowego. Orzechy wrzucamy do blendera i blendujemy. Najpierw będzie proszek, potem grudki, a po chwili zrobi się gładka pasta orzechowa. Tak powinna wyglądać. Dodajemy kakao, aromat śmietankowy, miód lub cukier oraz olej i ponownie przez chwilę blendujemy. Odkładamy na chwilę na bok. Bierzemy kubek lub miskę. Wrzucamy do niego czekoladę.
Kubek umieszczamy w garnku z wodą, stawiamy na małym ogniu i podgrzewamy do momentu rozpuszczenia się czekolady. Roztopioną czekoladę wlewamy do masy orzechowej. Wsypujemy sól i blendujemy do momentu uzyskania gładkiej masy. Nutella gotowa. Jeśli Wasza Nutella po zrobieniu jest rzadka, nie martwcie się, to normalne. Po pierwsze, krem zgęstnieje po schłodzeniu, bo czekolada i tłuszcz orzechowy zwiążą się w lodówce. Przelewamy do słoiczków. Przełóżcie Nutellę do słoiczków i wstawcie do lodówki na minimum 2-3 godziny. Po tym czasie konsystencja zmieni się na gęstą, kremową i idealną do smarowania. Jeżeli po schłodzeniu krem dalej jest za luźny, możecie go uratować na kilka sposobów. Dodajcie 40 g rozpuszczonej gorzkiej czekolady, zmiksujcie i ponownie schłódźcie. Dodajcie 1-2 łyżki kakao, które wchłonie nadmiar tłuszczu i wzmocni smak. Lub dodajcie łyżkę lub dwie drobno zmielonych orzechów laskowych. Krem zrobi się gęstszy i bardziej orzechowy. Nutellę wyjmujemy z lodówki i sprawdzamy. Jest idealna, świetnie się rozsmarowuje i jest bardzo kremowa. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.